Cześć i dzień dobry w kolejnym odcinku z Rancha i to jest chyba 8. odcinek. Jesteśmy na 4. poziomie groty strachu, troszkę zostało do przejścia, także ty musisz wrócić do domu. Dlaczego ty się zimą przebierasz w strój kąpielowy? Wiem, że idziesz kawałek po wodzie, ale ty zaraz zamarzniesz. Zmień strój przez garderoba, zmień strój i weź ubierz zimowy. Podziała to? Nie będziesz się znowu przebierała? Chyba podziała. Super działa. Dobra, to jak tam wy się czujecie? Jest coś do zebrania, nie ma, a to jest kwiat śmierci, tak? Poza sezonem on w sezon zima. Tutaj wszystko ok. Brudnawe, to może idź, posprzątaj legowisko. Bąbla zostaw. Jak się bąbel czuje? Okej, się wszyscy czują. Sobie sianko jadłeś. A ty masz w tym wyposażeniu barany i średni czysty. Okej. Mogę je tak wyciągnąć? Nie mogę. Potem jak to posprzątasz, to tak. Weź butelkę z długo leżakowanym nektarem. I więcej nie ma butelek z długo. O, jest tutaj. I wyczyść maszynę i przyrządź nektar. Długo leżakowane i długo leżakowane. Ok, cena spoko. Prawie 3000 za butelkę. Ty wróciłaś do domu, to podejdź tutaj i wypuść kuski. Jak się konik czuje? W ogóle gdzie konik? Tu. Wspaniale, okej, dobrze się czuje.
Snurse. Joyba Snurse. Ugh.
Opieka. Wyczyść je.
I porozmawiaj tam z nimi. Możesz w sumie też ostrzyc i wydoić. Dobrze, idziemy ponownie do groty. Może uda się w końcu ją skończyć. Tak, mamy jeźdźca bez głowy. To atakuj. Nektary, masz jeszcze 4 nektary, okej. Dobra, atakuj go jeszcze raz. Jeszcze raz atak. Okej, zadałaś 8 obrażeń i trzeba wrócić tutaj i wziąć więcej napojów energetycznych. Jak dobrze, że to działa na odległość. Otwórz. I mamy to energetyczny. Ziemniaczany. Tutaj chyba nie ma. Mamy jeszcze 2 energetyczne. Super. I tutaj świetnie, mamy zapas energetycznych. Energetyczny, a tutaj jest owocowy. A, to Monie trzeba dać. Masz gumona? Energetyczny, okej. Super. Takie małe oszustwo, fajnie, że istnieje. To możesz go w sumie dalej atakować. Ona pokonała bezgłowego jeźdźca, który najwyraźniej coś upuścił. Szkielet. W ciemności wyłania się szkielet trzymający w dłoni kościany mikrofon i zaczyna rymować. Mona zostaje wezwana na rapową bitwę. I tak, teraz jaki przedmiot specjalny tu zostanie użyty? Szkoda, że tam nie jest napisane. To atakuję jeszcze raz. I pokonałaś. Okej, super. W ogóle zapomniałam o owcach. Szybko, nie masz. Dawaj owce do wyposażenia. Gdzie one są? I działania. Zbierz. Okej. Szybko, szybko bierz je. Okej, spróbuj ugasić ogień. A, czyli nie udało ci się. No cóż. Czyli możesz w końcu umieścić je w świecie. Nie przydadzą się jednak. Możesz się iść wykąpać. A ty, Mona, wiem, że wodę ogólnie można jakoś zbierać. Więc trzeba poszukać jakiegoś akwenu może? Gdzie można podejść? Gdzieś tu się dało podejść do akwenu. Więc może tam zbierzesz tą wodę, tylko gdzie było to zejście? O, tutaj.
Będzie można nabrać wodę? Nie można. Serio, nie wiem, nie mam pojęcia, jak ugasić ogień. Może udasz się do miasta poszukać jeszcze coś fajnego znajdziesz w tym sklepie, czym będzie można pożar ugasić. Bierz ze sobą pioniera. Kupiłam jeszcze potężne roślinne mleko, bo tego nie miałam, ale tak to nie wiem. W ogóle stop, idź zawołaj pioniera, bo coś nie działa nie działa dosiadanie. Nie masz wracać do domu. I teraz wyszczotkuj sierść.
Oopla.
Gdzie ty idziesz? Oj, coś te interakcje nie działają. Tak jak wcześniej młody szedł sobie napić się mleka na ten z butelki. A, bo to nie twój koń? Nie, to jest pionier. Dosiądź. Zobaczymy, czy uda ci się wsiąść na konia. I wybierz się na intensywną przejażdżkę. Zadziała? Tak, super. To sobie trochę pojeździcie. Na trzecim poziomie wytrzymałości jest interakcja rozmawiaj o jeździe odblokowana. Dobra, idź do domu. I ciekawe, zejdziesz z konia, czy pójdziesz do domu razem z koniem? Chwila prawdy. A, z koniem, super. I trzeba sprawdzić, czy możemy już dojść do jaskini. Tak, można. To szykuj się na wszystkie ewentualności. Czyli bierz butelki. Weź wszystkie butelki z nektarem. Więcej opcji, otwórz. Mięso weźmiesz. W sumie nie musisz tego otwierać. Ja to przerzucę. Tak, wszystkie butelki z nektarem. I kuski trzeba zabrać. Działania. Bierz kozy i owce. Czyli na początku musisz siąść konia, zsiąść. Czy już są zebrane? Zebrane są. Spoko, no to dosiadaj. Dosiądź. Bąbel śmierdzi. To weź go tutaj. Kąpiel dla Mark. Dobra. I możecie tu jechać. O ile to zadziała, przygalopuj tutaj. O, już się naprawiło, bo ostatnio nie działało, więc spoko. I idziesz do jaskini. Na koniu pójdziesz, czy zsiądziesz? W sumie już kiedyś chyba o to pytałam. Dobra, znowu spotykamy gęś, czyli spróbuj nakarmić. Aha, czyli nie miałam trawy preriowej.
Tak, żałosne, nie miałam trawy preriowej, no i super. Dobra, to siadaj na konia. Bez sensu to. Będziesz musiała sobie troszkę trawy pozbierać. Czwarty poziom, zapytaj o trening wytrzymałościowy. Ona tak śmiesznie jedzie z takimi rozkraczonymi nogami. Tak się normalnie jeździ? Jesteście już w domu, czy nie? A, idziesz się zasikać i spać, no to niestety ci na tym pomogę, bo nie zauważyłam, żeby cię to ominęło, może się uda. No niestety. Będziesz musiała to przeżyć. Dobra, to wracaj do domu. Się wykąpiesz. Wykąp się. A ty to odchwaszczaj. Następnie podejdziesz tutaj i wypuścisz zwierzęta. Niech sobie ten. Masz jakieś owoce do zbierania? Jak nie, to przyrządzaj nektary energetyczne i zbierzesz trawę preriową, a ty tutaj masz ewoluować roślinę. Jak one się czują? Średniej czysta, najedzona. Oj, poziom szczęścia niski. Dlaczego? Co jest nie tak, kusko czy owieczko? Umiera z głodu. To nakarm ją. Opieka, nakarm. Tutaj też jest trawa, to sobie zbierz ją. Myślałam, że już byłam przygotowana na wszystko, a tu tak taka niespodzianka. Zbierz cały plon i wykonuj kolejny nektar. Bo jeszcze trochę jej zostało do zrobienia. W ogóle energetyczne, nie owocowe. Te nam się bardziej przydadzą. Dobrze, znowu jest gęś i spróbujemy nakarmić trawę preriową i opuszcza most, czyli to super. Tutaj działa trawa preriowa. Dobra, jeździec, czyli dalej atak. O, on zadaje dosyć dużo tych obrażeń. Dobra, atakuj jeszcze raz. Mamy 20, on 10, czyli dawaj. Będziesz musiała się chyba teraz obronić, bo 11, 10, tak, obrona. Super, udało się odzyskać zdrowie. I atakuj. I super. Udało się pokonać jeźdźca. Mamy tyranozaura i mamy mięso w folii, także możesz atakować. Dalej go atakuj. Co to są te punkty wigoru? Nie zostało 8 punktów zdrowia, to obroń się.
Bo to są chyba te punkty zdrowia, ale jakoś dziwnie to działa, nie wiem. Atakuj. Tu mamy 11 nam zostało i 3 godziny do zepsucia. I znowu atak. Może się obroń i zaatakuj i się... Tak, udało się. Jaki jest poziom jaskini w ogóle? Nie pokaże nam. 5. Okej. Mamy znowu czaszkę. Spróbuję atakować. Tylko nie wiem, co tu się ten... Czego się używa do ataku czaszki z czaszką. Tutaj mam 12. To jeszcze raz atakuj. Naprawdę nie wiem, co się wykorzystuje. Obrona. I jeszcze raz atak. I mamy piąty. Ok, spróbuj ugasić i niestety bez powodzenia. Ja naprawdę nie wiem, co może zgasić ogień. No trudno. Musisz wrócić do domu i będę myślała, może ominiemy ogień kiedyś. Dobra, wracamy do jaskini. I spróbuj otworzyć. Ok, mamy szósty poziom. Ciekawe, ile jest tych poziomów jaskiń. Czy w nieskończoność się tak chodzi? No, Mona wchodzi do jaskini, widzi tam gnoma w garniturze, który bardzo szybko chodzi i mówi. Mona zauważa wielkie wory pod oczami stwora. Ktoś tu chyba miał nadgodziny. Jaki przedmiot go uspokoi? Czyli jeszcze będzie trzeba uspokoić gnoma. No świetnie, dobra. Nie mam pojęcia, czym go można uspokoić. Będę próbowała i w sumie już się z wami pożegnam na tym etapie. Do zobaczenia i cześć w kolejnym odcinku.